Siemano wam wszystkim. Witajcie w kolejnym, już dziewiątym odcinku z gry LEGO Przygoda. Dokładnie tak, no i co my tu teraz musimy zrobić? Oczywiście kontynuujemy tam, gdzie zakończyliśmy poprzedni odcinek. Chyba muszę właśnie żyletę wziąć i iść tutaj, tak, tu mnie strzałki nawet, znaczy te zielone monetki tu nawet nie prowadzą. Okej, teraz tam, a czy da się zrobić coś takiego w tym momencie? Aha, myślałem, że mnie tak fajnie przyniesie tam. Ale niestety nie, no i gdzieś wpadłem, ale chyba nic się takiego nie stało. Okej, jestem tutaj. Wróćcie. Mm, no nie. <laughs> Okej, no to skaczę! Aha. Muszę tutaj wejść, a pewnie tutaj coś jest. Nie? Sekundkę. Pewnie to mam. O, już wiem. O, proszę bardzo. Dokładnie. Będę mógł tam sobie wejść księżniczką Kicią Rożek, znaczy tam na górę. Ojej, ona, a ona tędy w ogóle przejdzie? Przejdzie, czemu nie? Ciekawe jak się będzie wspinać, co? <laughs> Okej. Ale ona chyba... A coś zaraz zobaczę, żeby wiedzieć. Przy okazji. Mamy tą trampolinę taką, no dobrze. A czy ja mogę tą postacią sobie o tutaj wskoczyć? Nie mogę, okej, dobrze wiedzieć. Myślałem, że mogę, ale chyba tylko żyleta, przynajmniej jak na razie to potrafi. A więc okej, no to idziemy dalej. <laughs> Dobrze. Okej, gdzie jesteś, żyleta? Okej. Bo jest nam ona oczywiście potrzebna. Dobrze, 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 dobrze. Tutaj pewnie za chwilę zaczynamy misję, może nawet i zaraz. Dokładnie tak. Głębia. O jacie, jakaś podwodna misja, tam jakieś syreny widzę. Znaczy, czy to są syreny, nie wiem. Hmm, <laughs> może nie. Ry, o, to chyba są ryby. <laughs> O, mniejsza z tym.
My home! It's gone!
Gosh, I'm so sorry, Unikitty. Do you want to sit down and talk about it?
What the heck is that?
It's a double-decker couch.
You are so disappointing on so many levels.
Why are my pants cold and wet?
Ew.
Uh...
Get to the escape pods.
You built escape pods?
I thought you did. We're gonna die!
We have to stop the submarine imploding.
Okej.
No kidding.
Wiecie, co musimy zrobić. Dokładnie tak. Pamiętaj przy... Pam... No i znowu nie zdążyłem przeczytać, no co tam pisał? A, H, aha, no i że mogę strzelać, chyba to o to chodziło. I poruszaj się, no dokładnie tak. Dobrze. Może tu sobie wezmę tą monetkę. No i dobrze, statek tonie. Niedobrze, może wezmę sobie... Aha, myślałem, że mogę sobie zmienić na inne postacie, ale niestety nie. No okej, no skacz, Witruwiuszu! Hmm. O, wow, to się da zniszczyć. A mogę tak? Oj, no, utknął. A, myślałem. Aha, nie mogę tutaj. No dobrze, jeszcze by się jakoś przydało. Może tu? O, patrzcie, patrzcie, uda się, uda się, mówię to wam. Nie uda się. Może Witruwiusz? Co, jak myślicie? Nie, no oczywiście, że nie. No okej, przytrzymuję H. Dobrze. Aha. Wow. Takie buty. No dobrze, dobrze. Zbudowaliśmy tutaj.
That bought us some time. What's next?
We need to find a way down through this deck.
Okej, coś zniszczyłem, mamy trochę czasu więcej, <laughs> haha. I w prawo, no dobrze. Tutaj. Aha, no to płyta, tak jest, okej, grająca. No.
So do you have a plan?
Yes, we need to get to the others.
And then?
We probably drown.
Do you have a better plan?
<laughs> A Witruwiusz umie się pokazać z dobrej strony. No i fajnie, ugasiliśmy tutaj ten pożar, ognisko, <laughs> tak jest, skąd ognisko w środku w wodzie. Okej, Witruwiusz, przydaj się. No dawaj. Ha! Już dawno tego nie było, powiem wam. Chyba kilka odcinków temu, a w sumie nie pamiętam. J, okej, pięknie i co się stanie?
You built a secret door into your part of the submarine?
No tak.
Secret doors are cool.
<laughs> No też tak, racja, ja się zgadzam.
How do we get up to the next deck?
We can use the water to move some of this junk.
Huh, well, then I guess it's good this submarine is leaking, huh?
Dwa, a trzecie jest? Gdzieś czy nie ma? Chyba nie widać, muszę pewnie to zniszczyć. Za chwilę. A nie, nie da się. O, może tu, o tu właśnie, pewnie o to chodzi. Tak. Jest dobrze, chyba. Ale tak, pewnie tak. Dobrze, Benek też potrafi, toż tak, czemu nie? <laughs> No i dobrze, zbudowaliśmy coś tam. Czy... Aha, takie sprytne. Okej, no i chyba za chwilę będzie... Przebiegnę! Tak, żeby mi wziąć monetki, trzeba nawet poświęcić własne życie.
Hello? Can you open that hatch so we can get through?
No, it's jammed. You'll have to find another way in.
Benny, we can get to them through the airlock in the torpedo room.
All right. You know, considering we had about a minute to build this place, we were surprisingly thorough. Hey, Vitruvius, I have a better idea. If we attach a torpedo to the outside of the submarine and fire it, it'll push the submarine back up to the surface.
If you're sure.
Okej, to troszeczkę długo omówili.
Okay, one of us needs to stand on that pressure switch while the other pulls the handle next to it down to lock it.
I mówią dalej. <laughs> Dokładnie, okej. Dobrze, mniejsza z tym. Mam już dwadzieścia pięć tysięcy kasa, więc sporo. Wirtuwiusz...
All right, pull that handle down.
O. Okej, myślałem, że...
Someone's coming through the airlock.
O jacie, to są przeciwnicy. No wow, myślałem, że to jacyś... Że, na, ja, zna, że nasi to są... Kurczę. Myślałem, że tutaj będzie trzeba taka praca zespołowa, że...
Okay, do the switch on the other side.
Dwóch bohaterów, bohaterów oczywiście, że tutaj staje Benkiem, a Witruwiusz otwiera, więc... Ale tak jednak nie jest.
And now I just have to use the launch computer.
Bo oni chyba nic nie dadzą mi <laughs> powiedzieć. Okej. No i dobrze, dobrze, musimy teraz zhakować system, <laughs> czy coś tam zrobić. Dokładnie, okej, jestem na dole jak zawsze, ale to wykiwam go. Chociaż może sobie pozbieram kasy troszeczkę, czemu nie? Powiem wam czemu nie. Wezmę te dwie niebieskie monety, o nie, a nie, jest ich więcej. To wezmę tyle ile, ile jest. Wezmę trzy niebieskie monety, dokładnie. Bo tam na dole pewnie też jest po prawej. Ale i tak idę po nią, no idę jednak po nią. Dokładnie, goni mnie, wow, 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 muszę uciekać. A i tak mnie złapie, za wolny jest. Okej, to większość kasy jest zdobyta, tyle mi starczy, pięć tysięcy za takie coś jest fajnie. Aha, my wygnaliśmy teraz wirusa, tak mi się wydaje, z systemu.
Benny, shouldn't you have attached the torpedo before you fired it?
Coś w tym stylu.
Uh-oh. So we'll just go with your drowning plan then, I guess.
<laughs>
The others might still be okay. Swim around to the airlock.
Okej, wydaje mi się, że dobrze idę, płynę raczej. Mamy jeden na pięć zestawów tych, czy coś tam to jest. Okej.
Aha, niebieskie serduszka mam zbierać, no dobrze. Tylko, że no właśnie. Będzie ci trochę ciężko. Czy ja dobrze płynę? Bo nie wiem właśnie. Hmm, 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 a może... Chwila, tu na lewo co jest? Aha, tu mamy to coś. Okej, to ja może popłynę tędy. O, i tutaj na przykład w górę. A jak nie... Nawet nie, chyba nie trzeba... A nie, chyba dobrze płynę. Chyba tak. Dokładnie, udało się stąd wyjść. A więc się cieszę. Płyniemy tam do tej rakiety, czy gdzieś tam. Yy, torpedy. Nie wiem, mniejsza z tym właśnie tak. Okej, tylko kazali zbierać te serduszka, a tych serduszek nie ma wcale. <laughs> O, jest, jest! O, takie coś mi daje tlen, a więc fajnie. No i dobrze, dobrze. Okej, to ja płynę dalej. <laughs> Jakie fajne ryby. A to chyba jakieś roboty są. Wow, co to było? Co to było? Ale wie... A, to jest statek, tak? Tak, chyba. No, ra raczej. Nie wiem. <laughs> Git. No dobrze, chyba tutaj gdzieś ta torpeda wybuchła. Albo może ona tu... A, ona już tutaj była za nami wcześniej. Okej. Podwodny tunel, fajnie. Wezmę sobie Widytów, chociaż nie, bo Widytuwiusz strzelać nie umie. To tu bardziej Benek się przyda. O! Umiem szybko pływać. Przyda się to troszeczkę, powiem wam. Nawet dużo. Wow, a to co? A to jest zapis, no tak. A, o, jacie, tam mnie atakują skubańcy. No dobrze. Zostawię tego gościa, niech sobie żyje. Ja płynę dalej. On, ja chyba nawet nich nie mogę strzelać. Dokładnie tak, ja muszę uciekać cały czas. No to tak zrobimy. A czy w tej skrzyni nic nie ma? A chyba nie. Sekundę. A nic jednak. Płyń, płyń, Benek, zablokowałem się. O, udało. Dalej, dalej, dalej. <laughs> Dokładnie, uderzaj mało, żeby je otwierać, spoko. Tam coś jest, aha, w tych małżach jest tlen, no okej. Nie ma problemu żadnego. No i dobrze, tutaj nadal strzelają, o kurczę. Okej, kolejna małż. Kolejny zapas tlenu pod wodą to najważniejsze chyba. Jest, chyba tak. O, już nie muszę go brać, bo i tak mam fulla. No dobrze. Trochę długi jest ten tunel, powiem wam. Jak szybko Witruwiusz potrafi pływać. Wow, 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 zostawić mnie ryby. Ale skubańce małe. Dawaj, dawaj.
Się nie poddawaj. Okej, uważać na nie. Teraz płyń, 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 płyń do góry, gdzie tam się da. Okej, może do tej małży najpierw. Te ryby stąd wypływają. Tak, stąd... Dobrze, dobrze jest. Nie wziąłem tych serduszek chyba że wcale. Nie wiem, mniejsza z tym. Okej. Okej, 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 okej. Płyną te ryby czy nie? Chyba jakoś ich na razie nie widać. Okej, mam zapas y, tlenu. No i fajnie. Proszę bardzo. I co my tu mamy? Gdzie jesteś, rybko mała? Wow, wow, nie chyba za nami biec. Uciekać! Wow, udało się. Strzelaj nią! Dostała, dostała! Jeszcze raz, jeszcze raz! No, dawaj. O, w ogon jej trafiłem! Jak się cieszę. <laughs> Tlen! Biegnij, biegnij! Też mam jeszcze dużo, powiem wam. Nie, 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 nie! O, a może Wirtu... Nie, Witruwiuszem nie. Czy mam w tą rybę strzelać, czy mam płynąć dalej, bo nie wiem właśnie. Powiedzmy, że popłynę na razie dalej, zaraz zobaczę, czy tu mam coś, czy tu mogę coś zrobić. Tu mogę strzelić. Dawaj, mam pomysł. Dokładnie o to mi chodziło, <laughs> haha. Wow, sprytne bardzo to było. Że rybę trzeba było tu nakierować. No, fajnie, fajnie, powiem wam. Okej, no to właśnie, lecimy dalej. Mamy coś, mamy zapis. Też się cieszę. Tutaj widzów już jesteśmy bardzo nisko pod wodą. Okej, tlen tutaj jest bardzo ważny. Chociaż te serduszka schodzą mi chyba cały czas tak samo, nie wiem. Mniejsza z tym. Płynę dalej, bo ta misja tak średnio mi się podoba. Znaczy nie jest zła, ale taka trochę... Taka o. <laughs> Nie, żartuję. Okej, lecimy dalej, lecimy dalej. Może troszeczkę tlenu. No Witruwiusza mi podwali, a światło się i tak świeci. No patrzcie, jakie sprytne. Aby to chyba światło od Benka. <laughs> Okej. Nie! A, a myślałem, że te ryby mnie będą... O, znowu Witruwiusza podwali. Jak tak można? A co to za... <gasps> Wow! <laughs> Okej. Wow, to jakieś potwory. Znaczy nie potwory, coś. Potwory. Hmm. Podwodne stworzenia, tu niebezpiecznie jest bardzo. Ale ja płynę, płynę dalej. <laughs> Cały czas płynę, może wezmę sobie tlen, jak mi się uda. Mam nadzieję, że mi się uda. Je- jest! Mam serduszko.
Mam monetkę nawet, patrzcie. Okej, mogę płynąć dalej, jest fajnie. Ale długie to jest. Te niebieskie monety będę... Oj, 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 uciekaj! Full H P, nie wierzę. Okej, mam, mam nadzieję, że Benek się jakoś stamtąd uratuje. A jak nie, to będzie źle. <laughs> Zobaczymy. Na razie płynę Witruwiuszem. Okej, to teraz na górę? No czemu? Hm. No dobrze. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze płynę, ale... Tak, dobrze płynę. Już się bałem, że wracam się. Wow, wielki węgorz! O, jest Benek, a więc fajnie, to zmieniam sobie właśnie na niego. Uj, dawaj, dawaj! Dobrze. Nawet nie mogę z nim walczyć, tylko mam uciekać. No czemu? Tak jest. Ajajaj, tlen mi się kończy, ale ja płynę do góry. O, nie ma co. No i patrzcie. Pięknie. To wypływamy stąd, to musieliśmy zrobić taki wielkie kółko. Żeby co? Może w jakiejś innej części statku się pojawimy teraz, czy coś w tym stylu. Nie wiem. Ale już zbliżamy się do wyjścia. Ale węgorz cały czas mnie goni nadal chyba. Czy tak! <laughs> O ja cię biegnij! Znaczy płyń. No znowu zn... Znowu. Okej, widzę światło, jest!
Oh man, I just remembered this spacesuit is dry clean only.
No i płynęliśmy tak naokoło, żeby uratować naszych przyjaciół. <laughs> Dokładnie, okej, mniejsza z tym, fajnie jest, udało się, ja się cieszę. A ty teraz wracać się na drugą stronę. <laughs> Nie żartuję.
Vitruvius! We thought you drowned!
Well, you know, if, if you want to wait a few minutes.
Do any of you have a plan to get out of here?
Um...
The walls are crying!
Gotta hold it together. This is not how Batman dies.
Emmett!
Uh, wild style!
Deep breath! Deep breath, everybody!
Micromanagers. What's going on down there?
Scanning submarine wreckage.
No survivors detected. Scuba cops, dredge the entire ocean if you have to. We have got to find that piece. Let's get these prisoners back to Lord Business and give them the good news. The special is no more.
Okej, no i misja Głębia została właśnie wykonana. Ja się cieszę, a nowe postać to Emmet Klocek Lego. Okej, Emmet Prysznic nawet jest. Lady Liberty, Statua Wolności, nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Potwór z bagien. Ale wszystko jest do kupienia. O, potwór z bagien nie. Pan Panda. <laughs> Też do kupienia. Yeti nawet, no patrzcie. Jak miło. Okej, poziomu na sto procent nie wykonałem, ale sześćdziesiąt tysięcy kasy zdobyłem. Tutaj ciężko na sto procent, tak bez żadnych dodatków. Chodzi mi o tą kasę razy dwa, cztery, sześć, osiem, bo tu pewnie też jest. Okej. Ile mam tych procentów? <laughs> pięćdziesiąt jeden procent, a więc fajnie, nie jest źle. Nie jest źle. I chyba mam jedno. Mam jedno, cieszę się. Ale co mi z jednego? Raz i piętnaście klocków, świetnie. Okej, no to kliknijmy kontynuuj. Okej, no i znowu jesteśmy tutaj. No to dobrze, w tym momencie się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!